W sercu stanu Meksyk, gdzie góry mieszają się z mgłą, a pieśń kogutów zapowiada świt, mieszkał Don Pancho, chłop znany z uczciwości i siły. Jego ręce, zahartowane latami, wydawały się z kamienia, ale serce pozostało miękkie, zwłaszcza gdy chodziło o żonę, Donię Paz i szesnaścioro dzieci. Jego rancho, skromne, lecz uporządkowane, rozciągało się nad rzeką, która była źródłem życia dla wszystkich mieszkańców wioski. Jednak od dłuższego czasu woda stała very scarce, deszcze nie przychodziły, a rzeka zaledwie szemrała suchą stróżką między kamieniami. Don Pancho spędzał dni na oraniu twardej ziemi, czekając na cud deszczu. Każdego popołudnia, widząc czyste niebo, czuł, jak jego nadzieja wyparowuje z upałem. Mimo to nigdy nie przestawał pracować. Doña Paz obserwowała go z progu drzwi, z rebozo na ramionach, modląc się w milczeniu, by coś się zmieniło. Pewnego ranka, gdy koguty jeszcze śpiewały, Don Pancho wstał wcześniej niż zwykle. Żona widziała, jak przygotowuje maczetę, pakuje torbę i wychodzi bez słowa. Wiedziała, że idzie sprawdzić uprawy, ale w jego spojrzeniu był inny błysk, mieszanka determinacji i smutku. Gdy wrócił o zmierzchu, ubranie miał przesiąknięte potem, a oczy pełne rozczarowania. Paz, powiedział cicho, ziemia jest martwa. Nawet robaki nie chcą tam żyć. Spojrzała na niego z czułością i odpowiedziała, więc Pancho, trzeba poprosić Boga, by zwrócił jej duszę. Skinął głową bez przekonania. Tej nocy jedli fasole z twardymi tortillami. Dzieci spały stłoczone, a cisza rancza była tak gęsta, że słychać było lament wiatru między magueyami. Don Pancho ledwo mógł zasnąć. Czuł, jak ciężar porażki go przygniata. Następnego ranka postanowił posłuchać rady żony. Poszedł do parafii w wiosce, idąc pod bezlitosnym słońcem. Ksiądz, stary i zmęczony człowiek, przyjął go z pobłażliwym uśmiechem. Pancho wyjaśnił sytuację, a ksiądz spokojnym głosem wziął trochę wody święconej i podał mu mały krzyżyk. Miej wiarę, synu. Czasem cud się spóźnia, ale przychodzi. Pancho podziękował i wrócił do domu z krzyżykiem wiszącym na szyi. Tej samej nocy wbił go w środek pola i modlił się. Jednak następnego ranka rośliny były jeszcze bardziej suche niż wcześniej. Zwierzęta się rozproszyły, a chmura pyłu zakrywała horyzont. Bóg mnie opuścił, wymamrotał. Tego popołudnia desperacja zapędziła go do kantyny. Tam, wśród stłumionych śmiechów i kieliszków aguardiente, próbował zapomnieć o troskach. Wymienił maczetę na trzy butelki, jakby oddawał duszę za kilka łyków pocieszenia. Kantynier spojrzał na niego z troską. Nie zgub się, Don Pancho, widzieliśmy, jak upadasz wiele razy, ale ten wydaje się najgłębszy. Pancho pił bez odpowiedzi. Gdy wyszedł, księżyc już wspiął się nad góry. Powietrze było zimne, a umysł zamglony. Szedł chwiejnie z trzecią butelką w ręku, aż zatrzymał się przed starym cmentarzem wioski.
Wiatr wiał między krzyżami pochylonymi i cyprysami. Pancho usiadł pod drzewem i zaczął płakać. Dlaczego, panie? Dlaczego tyle nieszczęścia dla człowieka, który chce tylko pracować? Jego słowa rozpłynęły się w powietrzu, a wtedy usłyszał coś, co zmroziło mu krew. Jęk. To był stłumiony krzyk, głos wołający o pomoc. Pan... Pancho wstał, patrząc w ciemność. Kto tam? Nikt nie odpowiedział, ale jęk powtórzył się bliżej. Podszedł niepewnymi krokami, aż zobaczył pod ogromnym drzewem starego człowieka uwięzionego w starej, żelaznej klatce. Miał pooraną zmarszczkami twarz, oczy błyszczące jak węgle i szeroki kapelusz zasłaniający połowę twarzy. Pomóż mi, przyjacielu, powiedział drżącym głosem. Jeśli nie wyciągniesz mnie stąd przed świtem, moja dusza przepadnie na zawsze. Pancho zawahał się. Coś w tej postaci nie budziło zaufania. Powietrze stało się ciężkie i pachniało siarką, ale poruszony współczuciem rozbił kłódkę butelką, którą niósł. Klatka otworzyła się z metalicznym skrzypieniem. Stary gwałtownie się podniósł i z niepokojącym uśmiechem powiedział: Nigdy nie zapomnę twojej dobroci. Od dziś jesteśmy kumplami. Kiedy będziesz czegoś potrzebował, powiedz tylko: pomóż mi, kumplu, a będziesz to miał. Pancho cofnął się przestraszony, ale mężczyzna już zniknął między grobami. Został drżący, nie rozumiejąc, czy to, co przeżył, było realne, czy majakiem wywołanym alkoholem. Wracając do domu, wciąż z butelką w ręku, wymamrotał: Ach, kumplu, jeśli mnie słyszysz, pomóż, żeby żona mnie nie zbeształa i żebyśmy mieli coś do jedzenia jutro. Gdy dotarł, Doña Paz objęła go płacząc. Pancho, błogosławiony Bóg, chłopcy złapali dzika, będziemy mieć mięso na dni. Pancho zamilkł. Spojrzał w niebo i pomyślał o starcu z cmentarza. Dzięki, kumplu, wyszeptał. W kolejnych tygodniach wszystko wydawało się poprawiać. Dzieci się śmiały, zwierzęta wracały, a noce były spokojniejsze. Ale pole wciąż było suche, co niepokoiło Pancho. Pewnego popołudnia, patrząc na horyzont, powiedział cicho: Kumplu, jeśli jesteś tam, ześlij mi trochę wody. Tylko o to proszę. Tej nocy ziemia zadrżała. Psy wyły, kury się niepokoiły, a studnia na ranczu napełniła się wodą po brzegi. Gdy nastał świt, bruzdy były wilgotne, a rośliny zaczynały kiełkować. Pancho padł na kolana. Błogosławiony bądź, kumplu. Z biegiem dni uprawy rosły obficie. W jednym ze studni, które kopał z synami, znaleźli skrzynię pełną złotych monet. Doña Paz płakała z radości, a Pancho tylko zdołał powiedzieć: Nie wiem, czy to dar z nieba, czy z piekła, ale dopóki pomaga, przyjmę to.
Pieniądze zmieniły ich życie. Kupili zwierzęta, powiększyli dom i pomogli sąsiadom. Pancho dzielił się fortuną ze wszystkimi, wierząc, że hojność przyciągnie więcej błogosławieństw. Ale w głębi duszy czuł, że jego kumpel obserwuje go z cienia cmentarza, przypominając, że każda łaska ma swoją cenę. Pewnej nocy, gdy wiatr świstał między kukurydzą, postać kumpla znów się pojawiła. Jego twarz była ta sama, ale głos brzmiał głębiej. Pancho, kumplu, nie dawaj tego, o co nie prosili dzielić się. Są tacy, którzy nie zasługują na to, co dostajesz. Jeśli ktoś spróbuje cię okraść, zawołaj mnie, a przyjdę. Pancho skinął głową, choć serce wypełnił strach. Kumpel zniknął bez śladu, a powietrze stało się lodowate. Kolejne miesiące były obfite. Pancho organizował fiestas, pomagał ubogim i nawet kupił furgonetkę, by wozić produkty do wioski. Doña Paz mówiła mu, że powinien kiedyś zaprosić kumpla, że tak hojny przyjaciel zasługuje na miejsce przy stole. Ale Pancho wiedział, że ten człowiek nie jest z krwi i kości. Wszystko szło dobrze, aż zazdrość zapukała do drzwi. Sąsiad plotkarz zaczął mówić w kantynie, że Pancho zawarł pakt z diabłem. Plotki rosły, a wkrótce złodzieje dowiedzieli się, że na ranczu jest złoto. Pewnej nocy, gdy rodzina spała, uzbrojeni mężczyźni weszli. Wyważyli drzwi i związali wszystkich. Pancho bezsilny krzyczał, by brali co chcą, ale zostawili jego ludzi. Nie słuchali. Jeden z nich uderzył Donię Paz i starsze dzieci. Desperacja sprawiła, że Pancho przypomniał sobie słowa kumpla. Kumplu, kumplu, ratuj nas! Krzyknął z duszą. Ledwo echo jego krzyku rozbrzmiało w ciemności, zanim lodowaty wiatr przeszył dom. Świece zgasły, a złodzieje zaczęli rozglądać się z lękiem. W ciągu sekund cień wyłonił się z najciemniejszego kąta, wysoki, zdeformowany i z czerwonym błyskiem w oczach. To był kumpel. Już nie słaby starzec, którego Pancho uwolnił tej nocy, lecz imponująca postać owiana dymem i zapachem siarki. Jego kapelusz unosił się jak czarna plama na suficie. Pancho, kumplu, powiedział głębokim głosem, dlaczego czekałeś tak długo? Mężczyźni próbowali uciec, ale drzwi zamknęły się same. Psy wyły na zewnątrz, a powietrze stało się tak ciężkie, że ledwo dało się oddychać. Pancho, związany do krzesła, ledwo zdołał powiedzieć: przepraszam, kumplu, nie wiedziałem, co robić. Kumpel powoli odwrócił głowę ku intruzom. Przerażający uśmiech rysował się na jego twarzy i w mgnieniu oka wszystko było chaosem. Krzyki, uderzenia, metaliczny dźwięk noży padających na podłogę. Pancho zamknął oczy, niezdolny patrzeć. Gdy wróciła cisza, słychać było tylko trzask ognia w kominku. Złodzieje leżeli nieruchomo, a kumpel podszedł do chłopa.
Już po sprawie, kumplu. Twoja rodzina jest bezpieczna, ale pamiętaj, że każdy przysługa ma swój cień. Gestem ręki rozwiązał sznury wiążące Pancho. Doña Paz, wciąż nieprzytomna, leżała na podłodze. Dzieci zaczęły płakać, tuląc się do ojca. Pancho ukląkł przed kumplem, wdzięczny, ale przerażony. Nie wiem, jak ci odpłacić za to wszystko. Już to zrobiłeś, odpowiedział kumpel. Dałeś mi pomoc, gdy nikt inny by tego nie zrobił. Ale nie zapominaj, że los dobrych ludzi zawsze jest związany z ciemnością, która ich doświadcza. Pancho skinął głową. Kumpel rozpłynął się w powietrzu, zostawiając zapach dymu i aguardiente. Lata mijały, a historia cudu rozeszła się po całym wale. Wielu mówiło, że Don Pancho jest świętym, inni przysięgali, że jego fortuna pochodzi z piekła. On nie przejmował się tym, co mówili. Nauczył się żyć między wdzięcznością a strachem. Jego rancho prosperowało jak nigdy. Ziemie dawały podwójne plony, zwierzęta się mnożyły, a dzieci rosły zdrowe. Z czasem Pancho zbudował małą kapliczkę na skraju drogi, gdzie codziennie zapalał świecę dla kumpla. Nikt nie wiedział, dla kogo jest, ale wszyscy zauważali, że dym tej świecy nigdy się nie rozwiewa, jakby unosił się, chroniąc rancho. Doña Paz, zawsze ostrożna, mówiła mu: Pancho, pewnego dnia będziesz musiał mi powiedzieć, kim jest ten twój kumpel. Za każdym razem, gdy modlisz się za niego, powietrze staje się zimniejsze. To stary przyjaciel, odpowiadał, unikając prawdy. Ten, który nauczył mnie, co znaczy lojalność. Gdy Pancho skończył siedemdziesiąt lat, kumpel znów go odwiedził. Nie pojawił się wśród cieni ani z grzmotami. Po prostu usiadł obok niego pod drzewem, gdzie lata temu płakał nad swoim nieszczęściem. Dobrze się spisałeś, kumplu, powiedział spokojnym tonem. Zrobiłeś dobrze z tym, co ci dałem, ale wkrótce twój czas się skończy. Wiem, odpowiedział Pancho, uśmiechając się. Chcę tylko prosić o jedno. Gdy nadejdzie mój czas, opiekuj się moimi. Kumpel skinął głową. Zrobię to, ale pamiętaj, że obietnice między żywymi a umarłymi nie zawsze są takie same. Po tej wizycie Don Pancho zaczął zauważać dziwne rzeczy. Nocami słyszał kroki wokół rancza, szepty na wietrze, a czasem widział tańczące światła na cmentarzu. Jego dzieci myślały, że to przesądy starca, ale on wiedział, że to kumpel czuwa. Mimo wszystko jego życie toczyło się spokojnie. Fiesty w jego domu były sławne. Ludzie przyjeżdżali z daleka, by spróbować jego mezcalu i posłuchać historii. Wielu młodych prosiło o rady, a on zawsze mówił to samo.
Nie dajcie się ponieść desperacji. Czasem ten, kto oferuje pomoc w ciemności, nie jest tym, za kogo go uważacie. Pewnej nocy intensywnego deszczu Pancho poczuł ból w piersi. Zawołał Donię Paz i poprosił, by przyniosła butelkę aguardiente, którą przechowywał od lat. Gdy mu ją podała, Pancho nalał trochę do dwóch kieliszków i powiedział: „Dziś pijemy z moim kumplem”. Doña Paz ze łzami wypiła z nim. W tym momencie cień rzucił się na ścianę, identyczny z sylwetką kumpla, a wiatr zawył tak mocno, że świeca zgasła sama. Pancho uśmiechnął się. Już po mnie przychodzi, tej nocy nie obudził się. Rodzina pochowała go obok drzewa, gdzie uwolnił starca. Przez tygodnie rancho było ciche, ale pewnego ranka jeden ze starszych synów usłyszał głosy na werandzie. Gdy spojrzał przez okno, zobaczył dwóch starych mężczyzn rozmawiających i śmiejących się, dzieląc butelkę. Jeden był jego ojcem, a drugi kumplem. Od tamtej pory sąsiedzi zapewniają, że za każdym razem, gdy ktoś w wiosce jest w potrzebie, wysoka postać w kapeluszu pojawia się blisko pola Dona Pancho, zostawia worek kukurydzy lub dzbanek wody i znika o świcie. Nikt nie waży się wchodzić na rancho nocą, ale wszyscy mówią, że słychać muzykę, jakby wieczna fiesta odbywała się wewnątrz. Lata płynęły, a rancho stało się legendą. Wnuki Pancho dorastały z historią kumpla, tego tajemniczego bytu, który mieszał dobro i zło w równych częściach. Niektórzy próbowali go przywołać, wymawiając frazę „Pomóż mi, kumplu”, ale nikt nie otrzymał odpowiedzi. Inni mądrzejsi mówili, że tylko czyste serce może być usłyszane. Pewnego popołudnia ciekawski młodzieniec postanowił spróbować szczęścia. Wszedł na stary cmentarz i powtórzył słowa, które dziadek mu opowiedział. Wiatr się podniósł, cyprysy się pochyliły, a głos odpowiedział z ciemności. Ta przysługa już jest spłacona, chłopcze. Nie przywołuj tego, czego nie rozumiesz. Młodzieniec uciekł przestraszony i przysiągł nigdy nie wracać. Historia Dona Pancho i jego kumpla stała się ostrzeżeniem. Matki opowiadały dzieciom, że cuda zawsze żądają ceny, a prawdziwe bogactwo nie pochodzi ze złota, lecz z duszy, która je dziękuje. Z czasem wioska urosła, góry wypełniły się drogami, a rzeka znów popłynęła. Ale w bezksiężycowe noce wciąż widać światło zapalone w starej kapliczce. Mówią, że to Don Pancho i jego kumpel czuwają nad doliną, dzieląc aguardiente i śmiejąc się jak starzy przyjaciele. Niektórzy podróżni zapewniają, że widzieli starca oferującego im wodę, gdy ich muły były zmęczone.
Inni przysięgają, że mężczyzna w kapeluszu wskazał im drogę, gdy byli zagubieni. Wszyscy zgadzają się co do jednego. Jego głos jest głęboki, uprzejmy, a zanim zniknie, zawsze mówi: podziękuj mojemu kumplowi Pancho. Legenda wciąż żyje, unosząc się między pyłem a wiatrem. Bo w każdej wiosce, w każdej historii zawsze jest Don Pancho gotowy pomóc i kumpel ukryty w ciemności, czekający na uwolnienie po raz kolejny. Dziś, ponad sto lat później, rancho Dona Pancho wciąż stoi. Pokolenia mijają, ale żadne nie waży się usunąć starego krzyża z pola, ani zgasić świecy na ołtarzu. Mieszkańcy zapewniają, że co świt słychać szept między magueyami, dwa głosy wznoszące toast, śmiejące się jak starzy przyjaciele. Nikt nie wie, czy kumpel był aniołem czy demonem, tylko że dotrzymał obietnicy. Bo dopóki jego historia będzie opowiadana, Don Pancho i jego kumpel nigdy nie przestaną czuwać nad duszą wioski, która ich pamięta.